Najlepsze kruche maślane ciasteczka, jakie jedliście, koniecznie spróbujcie. sto pięćdziesiąt gramów masła w temperaturze pokojowej ucieramy, dodając sześćdziesiąt pięć gramów cukru pudru na puszystą masę. Następnie dodajemy trzy żółtka. Ucieramy około trzech do czterech minut. Dodajemy niewielką ilość esencji waniliowej. sto pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, polecam tutaj mąkę Manitobę typ zero zero bądź polecam mąkę typ sześćset pięćdziesiąt. Na nich właśnie ciasteczka wychodzą bardzo kruche. Jeśli mamy swojskie żółtka, możemy dodać jeszcze dwie łyżki mąki krupczatki. Następnie dodajemy trzydzieści gramów skrobi oraz szczyptę soli. Gdy już wszystko mamy dokładnie połączone, przekładamy całość do rękawa cukierniczego z naszą ulubioną tylką i wyciskamy na papier delikatnie posmarowany masłem. Następnie w każdym ciasteczku robię delikatne wgłębienie i w tym wgłębieniu będziemy umieszczać marmoladę. Żeby dobrze było ją nakładać, przełożyłam również do rękawa cukierniczego i teraz w każde jedno wgłębienie uzupełniam marmoladą. Może być również powidło. Tak przygotowane ciasteczka pieczemy w stu siedemdziesięciu stopniach przez około piętnaście minut, ale tu musicie wyczuć swój piekarnik i tutaj jedna partia wykonana jedną tylko. Zobaczcie, ciasteczka są bardzo kruche, bardzo smaczne. Oczywiście najbardziej polecam wykonywanie tych ciasteczek tylko B sześć i to właśnie one tak wyglądają i po upieczeniu. Pyszne, kruche, delikatne, wyglądają jak ze sklepu. Gwarantuję, będzie to Wasz ulubiony przepis na ciasteczka. Smacznego!